Cześć, witam Was w kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam trochę sobotnich obowiązków w mojej hodowli. Aktualnie jestem w trakcie sprzątania klatek. Trzy klatki są już wysprzątane. Plus tutaj jeszcze, jeśli ktoś oglądał ostatni film, ja to pokazywałem, były pajęczyny. Już ich nie ma i na ścianie też ich nie ma. Tu wszystko zaczyna ładnie wyglądać. Dzisiaj pokażę Wam trochę z przesadzania królików. Ponieważ tak, tutaj są te dwie samiczki. Otworzę, pokażę Wam. Są te dwie samiczki, które mają się kocić. 2 tygodnie temu były dopuszczone i chciałbym je już rozdzielić, żeby nie siedziały już razem. No i co do nich, to widać, że mocno przekopują ściółkę. Tydzień zrobiły tu niezły rozgarbiaż, ale już muszę je rozsadzić, one się trochę gonią, a chciałbym, żeby sobie na spokojnie przygotowały do wykotu, żeby się przygotowały i żeby tu nie było żadnych problemów. Obie były sprawdzane, dopuszczone jeszcze raz do samców i żadna nie przyjęła samca, więc myślę, że są kotne, szczególnie jeszcze, że tak przekopują ściółkę, a na początku tak nie przekopały. I tak, one zostaną rozsadzone do tych klatek, bo dotyk będzie mi najwygodniej. Te młode będę chciał przesadzić na dół, żeby miały więcej miejsca, dlatego jedna zostanie przesadzona tu. Ten samiec będzie przesadzony tam na róg, do góry. Ze względu na to, że nie chcę u góry mieć samicy, bo byłby problem później ze sprawdzaniem gniazda. A tak będzie po prostu łatwiej. A on sobie tam będzie siedział, nie będę musiał mu tam do rogu klatki zaglądać, a tu jak się samica okoci, to mam najlepszy dostęp do wszystkiego. No a więc to wam dzisiaj pokażę. Zaraz sobie przyjdziemy, najpierw sobie przesadzimy tego samca, przygotujemy tamtą klatkę u góry, a więc zapraszam do oglądania. Klatka na samca jest już przygotowana, a więc zaraz sobie go tutaj włożymy. Jak widzicie, samiec już w nowej klatce, siano już ma, jeszcze później mu dam mieszankę zbożową. No i będzie sobie tutaj siedział jakiś czas, zobaczymy jak długo. No i przechodzimy sobie do dalszej części filmu. Klatkę po samcu już wysprzątałem, zostało jeszcze dać słomę i siano i włożyć samicę.
Na razie, jak widzicie, przełożyłem obie samice, ze względu na to, że później sobie jedną po prostu przesadzę obok, a będzie tak prościej niż bym miał jedną wsadzić gdzie indziej. I teraz uprzątam sobie klatkę po tamtych samicach, po tych właśnie, i włożę tam młode wielkie srebrzyste. Jak widzicie, kolejna klatka została przygotowana. Zaraz sobie tutaj przełożymy młode wielkie srebrzyste razem z samicą, a więc zapraszam do oglądania.
Nothing feels like home. I'm so alone, trying to find my way back home to you. I'm so alone, nothing feels like home. I'm so
Wszystkie młode są już w nowej klatce, jak widzicie. Tu będą miały dużo więcej miejsca. Ta klatka jest 2 razy większa niż tamta, więc miejmy nadzieję, że tu się będą dobrze rozwijać. Tam już miały trochę ciasno, więc stwierdziłem, że lepiej je przełożyć do większej klatki. Tu sobie będą mogły biegać.
Ładnie rosnąć. W ogóle one ładnie rosną. Jeszcze nie sprawdzałem im płci, ale myślę, że już w najbliższym czasie, za jakiś tydzień, może za dwa, bo już za dwa będą miały chyba 8 tygodni, więc to już tyle będę musiał sprawdzić. No i będą na sprzedaż, wszystkie raczej. Zobaczymy, jak to jeszcze dokładnie będzie. Zaczynają się już odbarwiać, także zaczynają się już robić fajne. One teraz będą wyglądały najbardziej chyba ciekawie w rozwoju tych królików, no bo takie półbarwne będą za niedługo, za jakieś 2 tygodnie, chyba coś koło tego. Powinny już tak w połowie być wybarwione. No tu widzicie, sobie mogą pobiegać. No i co, przejdziemy sobie jeszcze do ostatniej. Przygotuję sobie ostatnią klatkę, przełożymy tam samicę, jedną z tych dwóch. A więc kontynuujmy ten film. Klatkę po młodych już wysprzątałem, zdezynfekowałem. No i zaraz tutaj pościelimy, damy siano i przełożymy samicę.
I'm so alone. Nothing feels like home. I'm so alone. Trying to find my way back home to you. I'm so alone. Trying to find my way back home to you.
A więc samica jest już w nowej klatce. Tutaj będzie się mogła przygotować do wykotu za jakieś 2,5 tygodnia. Jest planowany termin. Jutro mija 2 tygodnie, czyli w niedzielę. Pewnie oglądacie to w niedzielę. No i zobaczymy, jak się te samice jedna i druga spiszą. Może wszystko będzie ok. Miejmy nadzieję, że są kotne, że jak nie dało się dopuścić i przekopywały tak mocno ściółkę, to kotne są. Dobrze, ja zaraz jeszcze do Was wrócę. A więc wszystkie te króliki, które mieliśmy przesadzić, już siedzą w nowych klatkach. Już skończyłem też sprzątać. Cała reszta też już ma wysprzątane. Dostały też już jeść.
Jest aktualnie godzina 19. Ja już kończę tutaj. Jeszcze tylko wam powiem, bo te młode zostały przeniesione tutaj. A był plan, żeby przenieść je tutaj, tu gdzie jest ten samiec, a tego samca po prostu dać tam. No ale stwierdziłem jednak, że lepiej, żeby poszły tam, nie są za duże, a tu w budynku jest kot, także nie chciałem zbytnio ryzykować, żeby mi się coś stało, a tu na pewno, w tamtej klatce na pewno będą bezpieczne, tam mi się nic nie stanie, będą sobie spokojnie rosnąć, a w sumie też mają dużo miejsca. Co prawda w tamtej miały 2 razy więcej chyba, no ale tu też nie mają źle. Widać, że miejsca bardzo dużo, jeszcze nawet otworzę. Tu widzicie sobie siedzą, już sobie pojadły, dostały buraka takiego nie za dużego, mieszankę, ale już je zjadły i sobie teraz leżą. Dostały jeść pół godziny temu jakoś tak. No i co? Myślę, że w tym filmie to tyle. One sobie będą teraz ładnie rosły. Czekam też na wykoty tych samic. Zobaczymy, jak się spiszą, jak spisały się też samce. Zobaczymy, czy się wykocą. Ale mam nadzieję, że tak i że wszystko będzie dobrze, że już w tych klatkach sobie pozostaną. Jeszcze cały czas w hodowli są te króliki, które miały iść na mięso. Ale już niedługo, bo najprawdopodobniej, już nie chcę mówić kiedy, ale no w najbliższym czasie ich nie będzie. No i tak to teraz wygląda. Za te 2,5 tygodnia będą, miejmy nadzieję, będą wykoty. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Cześć.